Kupiliśmy sobie taki automacik firmowy, nazywa się on Air Wick freshmatic. Zaczął nam świecić na czerwono, włożyliśmy wkłady nieoryginalne. No ale co, Polak potrafi. Już Wam pokazuję, jak zrobić, żeby zamiast tego czerwonego tutaj koloru migającego nam był kolor zielony. Otwieramy, wyjmujemy nasz pojemnik nieoryginalny. Czym się różni? Ten oryginalny tutaj ma dwie czarne kreski. Można namalować na tym nieoryginalnym dwie czarne kreski i też będzie działał. Producent troszeczkę utrudnił nam życie i tutaj wprowadził specjalny wzór śrubki, która wewnątrz jest trójkątna. Ale nic, po prostu płaskim takim śrubokrętem mniejszym możemy odkręcić tą śrubkę. Jedną śrubkę już odkręciłem, teraz będziemy odkręcali tą drugą śrubkę. Baterię możemy wyjąć, ale niekoniecznie nie będzie nam to w niczym przeszkadzało. Wyciągamy to i nam się tu całe ustrojstwo, cały mechanizm nam się tutaj pojawił. To ustrojstwo rozpoznaje, czy to jest, to jest czytnik optyczny, czy to jest oryginał z tymi dwoma kreskami, czy też nie jest to oryginał. Co robimy? Ono tu jest, nawet nie jest przynitowane niczym, tylko siedzi na dwóch plastikowych bolcach. Wyciągamy to, to całe ustrojstwo wyciągamy, to nam już nie będzie potrzebne. I tu mamy, jest to połączone, ja wcześniej już to odłączyłem. Idą do tego cztery kabelki. Odcinamy to w ogóle, to już nam nie będzie w ogóle potrzebne. Do kosza. I teraz, licząc od siwego, drugi i czwarty biały odizolowywujemy i razem skręcamy. Pamiętajmy, drugi i czwarty razem skręcamy. Dobra, skręciliśmy już. Jak już mamy ten drugi i czwarty skręcone, to jest wszystko. Możemy to zaizolować. Ja tego nie izoluję, po prostu jest tu taka wnęka z tyłu. Pod ten silniczek wkładam i już. Będzie działać czy nie będzie działać? Będzie działać, na sto procent będzie działać. Wszystko montujemy w odwrotnej kolejności. Wkładamy nasz nieoryginalny, uzupełniający i sprawdzamy, czy będzie działać. Na zielono, na zielono. Tak, musimy poczekać chwileczkę, słuchajcie. W międzyczasie możemy napić się szklaneczkę jakiegoś dobrego na przykład trunku. O, psiuknął, prosto w kamerę psiuknął. I co będzie? Czerwony czy zielony? Czerwony, zielony, czerwony, zielony. I co? Rozpozna, nie rozpozna. O, rozpoznał. Polak potrafi. I to by było na tyle, słuchajcie.